Maseczka, dystans i dezynfekcja to trzy pojęcia, które towarzyszą nam od ponad roku czasu w życiu codziennym i stały się one jedną z podstaw do opracowania nowego urządzenia o nazwie DesiGate. Urządzenie powstało na Wydziale Inżynierii Produkcji i Energetyki Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie dzięki współpracy zespołu badawczego złożonego z trójki pracowników naukowych i technicznych, doktora inżyniera Macieja Gliniaka, doktora inżyniera Jana Giełżeckiego i magistra inżyniera Janusza Tabora. Zespół, który stworzył urządzenie, ma bardzo bogate doświadczenie we współpracy przemysłowej i wdrażaniu różnego rodzaju technologii i rozwiązań na potrzeby zaspokajania podstawowych potrzeb przemysłu. DesiGate jest urządzeniem, które ma zaspokoić potrzeby dezynfekcji przedmiotów codziennego użytku w zakładach przemysłowych lub lotniskach i sklepach, gdzie szacuje się, że globalny rynek urządzeń do dezynfekcji w ciągu ubiegłego roku wzrósł o ponad sześć i pół punkta procentowego, osiągając wielkość około stu pięćdziesięciu dwóch miliardów dolarów, co w przełożeniu na rynek polski stanowi około jedenaście i trzy dziesiąte miliarda dolarów i obecnie wartość ta wzrasta o około pięć i osiem dziesiątych punkta procentowego w skali roku. Rozwiązanie, które jest prezentowane przez zespół konstruktorski, chce wyjść naprzeciw ludziom, którzy codziennie potrzebują dezynfekować duże ilości przedmiotów bądź potrzebują dezynfekować materiały, które wymagają zastosowania szczególnych środków ostrożności. Tutaj należy nadmienić, że tylko w roku dwa tysiące dwudziestym globalna wartość rynku produktów do dezynfekcji przedmiotów codziennego użytku osiągnęła wartość jednego i dwóch dziesiątych miliarda dolarów. Rozwiązanie, które jest prezentowane przez zespół, osiągnęło siódmy poziom gotowości technologicznej i po dostosowaniu do potrzeb użytkowników końcowych może być wdrożone do produkcji seryjnej i sprzedawane na rynku. Podstawową zaletą opracowanego urządzenia jest wykorzystanie do dezynfekcji przedmiotów mgły pochodzącej z produkcji kwasu podchlorowego z soli kuchennej w wyniku elektrolizy prowadzonej w czasie rzeczywistym, a więc obniżamy konieczność posiadania zbiorników magazynowych. Urządzenie też wyposażone będzie w specjalną tacę do gromadzenia odcieków, które będą mogły być wykorzystane do produkcji czystego kwasu jako źródło cieczy użytkowej. Rozwiązanie to zaspokaja także dodatkową potrzebę klienta, ponieważ zgodnie z aktualnymi interpretacjami Ministerstwa Środowiska każda firma, która stosuje środki dezynfekcyjne, powinna rocznie odprowadzać podatek do Urzędu Marszałkowskiego w kwocie około siedemset trzydzieści złotych za każde tysiąc kilogramów zużytego środka do dezynfekcji. Jeżeli przyjrzymy się na rozwój rozwiązania już w skali technicznej, to konstruktorzy zakładają, że będzie ono rozwijane w ramach spółki spin-off, która w ciągu najbliższego roku czasu może zostać powołana przy Uniwersytecie Rolniczym, dlatego że jest on właścicielem większości praw do wprowadzanego rozwiązania i na samym początku zakładane jest wyprodukowanie i wydzierżawienie co najmniej trzech urządzeń do partnerów przemysłowych, z którymi współpracuje na co dzień zespół badawczy. Wdrożenie tych urządzeń do wynajmu będzie dźwignią, która będzie mogła spowodować zaistnienie produktu na rynku i pozyskiwanie nowych klientów, zakładając, że w ciągu każdego kwartału zespół będzie w stanie dostarczyć co najmniej jedno nowe urządzenie do każdego klienta, tak żeby w ciągu trzydziestu sześciu miesięcy osiągnąć liczbę co najmniej dziesięciu urządzeń pracujących w trybie ciągłym u klientów docelowych. Kontakt z zespołem jest możliwy na wszystkich platformach, zarówno za pośrednictwem internetu, kontaktu telefonicznego, czy też w sposób bezpośredni poprzez organizację spotkania na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie, do którego bardzo serdecznie Państwa zapraszam.